Kurwa, proszę pana, jestem Mirek Prażyna z Łomina.
Pytam?
Chciałbym złożyć na gościa donos.
Pytam.
Dobry.
Pierdolony! Pusiu!
Połóż się na ziemię.
Nie położę się, to zwykły kapuś. Nie strzelaj do mnie! To jest steryd z Five City. Ja znam tego gościa z Five City. Odgrywaliśmy razem rolkę i niezły.
368.
Pozdrawiam steryd, pozdrawiam widzów na Twitchu. Franki Johnson z tej strony.
Nie reagować.
Zrobiłem WLK, żeby ci zrobić RDMA. Na razie.
To na razie, kocham cię.
Kurna. Co tu się stało?